Prosta pielęgnacja dla nastolatków. Ten odcinek warto pokazać rodzicom. Zacznijmy od tego, kiedy w ogóle warto rozpocząć pielęgnację. Odpowiedź brzmi, kiedy chcecie, ponieważ to nie kwestia wieku, tylko potrzeb skóry. Czasem i przed nastką skóra już może potrzebować jakiegoś wsparcia. Nie ma nic złego we wczesnym rozpoczęciu pielęgnacji. To mit, że od kosmetyków skóra zacznie się rozleniwiać, przyzwyczajać czy szybciej starzeć. Za to dobrze dobrane produkty mogą zaoszczędzić wielu problemów w przyszłości. Układanie planu pielęgnacji zaczynamy od łagodnego produktu myjącego. To może być żel albo pianka, ale nie powinien zawierać żadnych drobinek, aby nie wpaść w pułapkę nadmiernego złuszczania. Od złuszczania jest przede wszystkim peeling, który młodej cerze nie jest aż tak potrzebny. Ale jeśli pojawią się już zaskórniki, to warto wybrać enzymatyczny lub delikatny kwasowy. Przeważnie wystarczy używać go około raz w tygodniu. Kiedy pojawią się pierwsze pojedyncze wypryski, warto mieć przygotowany żel punktowy albo plasterki. Jeśli jednak pojawia się więcej zmian, to lepiej skontaktować się z dermatologiem. Jeśli chodzi o kremy, to najlepiej postawić na delikatne nawilżanie. To akurat przyda się każdej skórze. Często te lekkie formuły mają naturalne wykończenie, które nie wymaga pudrowania. Idealnie byłoby też zadbać o ochronę przeciwsłoneczną, jednak jeśli kogoś to zniechęca, to nie naciskam. Często potrzebne są małe kroczki, a akurat z S P F-ami mają problem nawet dorośli. Jak uda się znaleźć dobry krem z filtrem? Super! Jeśli nie, stosujcie go przynajmniej latem. A czy są jakieś zabronione substancje? Nie do końca. To kwestia wiedzy i doświadczenia, ale na przykład retinoidy w młodym wieku lepiej stosować tylko pod nadzorem dermatologa. Czasem są potrzebne ze względu na trądzik, a ten lepiej, aby był pod kontrolą specjalisty. Uważamy też na kwasy, szczególnie te popularne czerwone peelingi, ponieważ są mocne. No i polecam jeszcze unikać parafiny do twarzy, jeśli macie problem z zaskórnikami. Jeśli pojawi się nadmierne przetłuszczanie i wągry, to zanim sięgniecie po popularny Acnederm, warto wypróbować na noc krem Skinimal z kwasem azelainowym. To ta sama substancja aktywna, ale w delikatniejszej formie. A czy można maseczki? Można, ale nie polecam tych peel-off, bo niepotrzebnie drażnią buzię. Lepiej wybrać maseczkę kremową i nawilżającą albo oczyszczającą glinkową. Pamiętajcie tylko, że glinkę trzeba psikać wodą, żeby nie zaschła na buzi, bo wtedy może podrażnić. Takie minimum pielęgnacyjne na początek to oczyszczanie i krem. Z czasem możecie to rozbudować o tonik czy serum. Uważajcie jednak na serie typowo dla nastolatków, bo często są przesuszające i mają za dużo kwasów, a to może powodować kaszkę. Nie polecam też kosmetyków z brokatem, bo często są słabe, a mają Was zachęcić wyglądem. Chcecie więcej takich odcinków? Zostawcie komentarz hashtag boomer. Buziaki, pa!